Tajemnica Ziemi Świętej. Nazaret.
W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Jesteśmy w Nazarecie, miejscu zwiastowania Pańskiego. Tutaj do młodziutkiej Niewiasty przychodzi anioł i zwiastuje jej, że będzie tą, która porodzi Syna Człowieczego, która porodzi Jezusa Chrystusa. Ta oto pokorna służebnica Słowa, pokorna niewiasta, której nikt tak naprawdę nie brał pod uwagę, tak samo jak tego miasteczka, została wybrana przez Boga do dzieła, które jest związane z wypełnieniem się planu Bożego. Pan Bóg inaczej patrzy na życie, inaczej patrzy na los człowieka niż człowiek. Myśli moje nie są myślami waszymi, to już słyszeliśmy. I w ten oto sposób ta prawda objawia się bardzo mocno i wyraża się bardzo mocno w tym miejscu, gdzie na człowieka, którego w ogóle nie brano pod uwagę, na człowieka, który nie był być może kompetentny, umiejętny, spogląda Bóg i daje mu konkretną misję, ponieważ wie, że zostanie ona wypełniona, ponieważ wie, że ten oto człowiek w swoim posłuszeństwie, czyli wsłuchiwaniu się w głos Boży, będzie chciał bardziej wypełnić to, co się Bogu podoba, niż to, co się podoba jemu jako człowiekowi. I ten moment zwiastowania przywołuje nam na myśl także termin zaskoczenie. My chcemy być jako ludzie zaskakiwani pozytywnymi wiadomościami, pozytywnymi sytuacjami, pozytywnymi wskazaniami. A co zrobić, kiedy słyszymy, jak Maryja, tak wielkie zapewnienie i tak wielką sprawę, że pocznie ona syna bez udziału męża, że pocznie ona z Ducha Świętego. Na to wskazanie, czy na tę obietnicę w naszych sercach, czy w sercach takiego człowieka może rodzić się lęk, niepewność, strapienie. Dlatego Maryja słyszy Słowo Boże: nie bój się, Maryjo.
My też potrzebujemy w tym miejscu, w Nazarecie, usłyszeć to słowo: nie bój się. To słowo zapewniające pokój, to słowo, które zapewnia czy gwarantuje realizowanie się i wypełnienie ostateczne misji Pana. Chcemy prosić Pana Boga w tym miejscu, abyśmy jak Maryja umieli zgodzić się na to słowo, które przychodzi do nas ze strony Pana Boga. My też chcemy wraz z Maryją powiedzieć: tak, amen, zgadzam się na to słowo, które dajesz mi, Panie. Wchodzę w to. Chcę, aby wypełnił się Twój plan. Oto ja, służebnica Pańska, oto ja, służebnica Pana mojego, niech mi się stanie według Twego słowa. Chciejmy w tym miejscu prosić Pana Boga o łaskę rezygnowania z naszych planów, rezygnowanie z naszych wizji, rezygnowania z naszych koncepcji życiowych, aby wypełniła się ta koncepcja, która jest zapisana w zamyśle Ojca Niebieskiego. Ta koncepcja jest, jest jako termin bardzo mocno także związana z życiem Maryi, ponieważ Maryja zgodziła się na to, żeby koncepcja, logika, zamysł Boży wypełnił się w niej w pełni. Ona nie zostawiła siebie dla samej siebie. Nie zostawiła w sobie nic, co miałoby wewnętrznie powodować realizowanie jej, jej planu. Ona całkowicie zdała się na to, co przygotował dla niej Pan, nawet pierwotnie nie wiedząc, że straci w jakimś sensie syna i straci bezpośrednio syna poprzez doświadczenie śmierci na krzyżu. Ale ona w zaufaniu, wsłuchiwaniu się w głos Boży, przyjmowaniu natchnień Ducha Świętego wiedziała, że to jest dobra droga i dała się tą drogą poprowadzić. Niech Nazaret będzie miejscem, w którym będziemy nieustannie przyjmować postawę pójścia tam, gdzie się Panu Bogu podoba. Shalom.
Przeżyj podróż do miejsc, w których objawiła się tajemnica Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Katechezy biblijne z Ziemi Świętej.